There's danger afoot, underfoot. The bugs lurk in subterranean tunnels, preparing for their next vicious attack. Wiping out these nests is dangerous work, but nothing the mobile infantry can't handle. Our brave troopers will uncover and eradicate the enemy wherever they hide.
Cześć wszystkim, Pavlo z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy Starship Troopers.
So, tell me about this death trap you sent us into. Any word from the advanced squads?
We don't know the situation underground. It's safe to assume that bugs still control the mine tunnels.
Roger that. All right, troopers, let's go on a bug hunt. I want every inch of these mines cleared.
Czyli co mamy? Wyczyścić kopalnię. Zobaczmy, gdzie możemy tu zajrzeć.
These doors are locked.
Tutaj.
Must have been trying to stop the bugs.
Pozamykali drzwi.
You'll need to get to the control room to get them open.
Tutaj. Nowy cel. Zdobądź sterownię. O, tu coś już robaczki idą. Dalej coś widać. Zamknięte drzwi, czyli jedyne przejście tędy. Dobra. No to wbijać tam ekipo. A tutaj chyba nawet nie będziemy mogli wzmocnień ściągać, no bo jak tu mają statki wylądować, jak jesteśmy pod ziemią?
We're on bug home turf, so be ready for the worst.
Mamy być gotowi na wszystko. Tutaj coś będzie. Zobaczmy. Lećmy dalej. Co to będzie? Aha, tu są te zamknięte drzwi. Truteń. A, jakąś lampę nawet mamy.
We have to take out that nest before continuing.
Zniszcz gniazda lęgowe. No to niszczmy te gniazda lęgowe. O, ale tego idzie. Może snajper niech tam ładuje te gniazda lęgowe. O, ależ tego jest. Wyszli wszyscy?
Kill 'em! Kill 'em all!
Chodźcie tam bliżej.
Engineers? Now we're cooking with gas.
Rozwalić to.
Open fire!
Troopers, listen up.
Strzelać.
Nobody quit, sir.
Dobrze jest.
Come on, people!
Zrobione, idziemy dalej. Co będzie pod górką?
Come on, people!
Dobra, dawać ludzie. No tu wejdźmy sobie na góreczkę.
Yes, sir.
Mapa jest całkiem spora. Ta misja...
Affirmative.
O, dobra, już tam widać. Coś tam jest.
Yes, sir.
Może niech się zajdą wszyscy razem. Tutaj chyba nie było przejścia.
A unit has been promoted, sir.
Come on, people!
What's the situation?
Jednostka zyska promocję. Co my tu mamy? Odblokuj zdolność taktyczną, zdolność doświadczenia, zwiększa prędkość ruchu, zwiększa czelność, zwiększa obrażenia. Zdolność taktyka daje tym, że zwiększa sobie jednostki, zdobyte doświadczenie, zwiększa częstotliwość, zwiększa odporność na ogień zaporowy. Agresywne może sobie weźmy.
Yes, sir.
Standing by.
Affirmative. Move out. Flame them! Roger that. Move out.
Wejdźmy dalej.
I hear movement, and it ain't coming on two legs.
Yes, sir.
Defensive formation. Maintain a clear field of fire.
Come on, people!
Co to znowu? Jakiś atak? Dobra, damy sobie radę z takimi małymi jednostkami.
What do you need?
No jak to zadziała?
What's the situation?
Jeszcze teraz nie było sensu.
That's it for now. Move up.
Affirmative. Yes, sir.
Lecimy, lecimy.
On me. Yes, sir. Keep low.
Póki co się nikogo nie straciliśmy, no więc to jest dobrze, no ale to w każdej chwili może się zmienić.
Yes, sir.
Jakaś nowa jednostka robali się pokaże i będzie kło... O, to teraz walić to szybko.
Always. I always.
A unit has been promoted, sir.
Ty tam strzelaj i ty też tam strzelaj.
Always.
No dobra, a zobaczmy teraz to, jak to działa. Oj, to tylko ci, co są w zasięgu, to mają lepszy strzał, tak?
Listen up. Yes, sir. Troopers!
No to to długo nie działa.
What's the situation?
Now we're cooking with gas.
Dobrze, a wy co macie, snajperzy? Odblokuj zdolność okaleczający i flara czujnikowa. No to ten strzał może okaleczający spróbujmy. Co to jest?
Come on, people!
Granat zapalający.
Roger that.
Tam coś jest.
Yes, sir.
Lepiej sprawdzić, niż później się cofać, żeby coś zniszczyć. No wygląda, że tu...
Roger that.
Aha, tu nic nie było. Dobra, czyli będziemy musieli w tą stronę uderzać tutaj.
Roger that. Affirmative.
Stańmy sobie tutaj. Widać, że na razie nie możemy ani CKM-u postawić. Dobra, lecisz dalej.
Yes, sir.
Karabinami muszą pierwsi iść raczej. Tu coś było?
Come on, people!
Nic.
Yes, sir. Move out.
No to z góreczki będzie dobrze.
Big chamber up ahead. Looks like the bugs enlarged it to make room for something.
Wejdźmy tu jeszcze na górę. O, co to jest?
Tanker bug! Keep your distance from that thing!
Mamy jakiś granat?
Looks like it's wounded. We could take this thing down with grenades.
Uciekać. O, dało się.
Tankers down! Regroup and move up!
Co to było? Górą się da przejść? Co to było? Jakiś duży robal.
Roger that.
Szczęście tutaj nie straciliśmy za dużo jednostek. Tam jeszcze zobaczę, co tam mogło być.
Roger that.
Bo tu już do gwiazdki będziemy szli chyba. Dobra, nic nie było. Wracać.
Affirmative.
I wracamy. Tu chodźcie.
Finally out of Archie's caves.
Tu chyba nic nie ma do góry, nie?
This should position us on the far end of the control room.
Nic nie ma. Dobra, idziemy tu.
Roger that.
Dobra, jak tu wejdziemy, to może być problem, żeby stąd wychodzili. Trzeba tam się zatrzymać. A dobra, nie ma takiego problemu. Tu trzeba wejść do bazy.
Understood.
Trzeba tych pozałatwiać. A z tyłu też idą skubańce. Wejdźcie tu do środka wszyscy.
Roger that.
Sprawdźmy tutaj. Tu jest, nie ma nic.
Yes, sir.
Przejdźmy tu, zanim tą sterownię przejmiemy, to tu w koło trzeba oblecieć. Sprawdzić. Pancernik, o dobra, tu coś jest. Ale sobie najpierw obejdę tutaj, brama zamknięta. Tu na górkę wejdźmy. Może tu jest coś do zniszczenia i będziemy mieli później trochę łatwiej.
Affirmative.
Tu coś będzie przejście?
Okej, zanim sterownię przejmiemy, to tu sprawdźmy, co tutaj było. Tu jest otwarta brama. Dobra, czy tutaj było tylne wejście do tego? O dobra, tych załatwimy sobie chociaż. Może później będzie lżej tamtą się bronić, jakbyśmy dostali jakąś dziwną misję po przejęciu sterowni, bo tak podejrzewam, że jak ją przejmiemy, to już będzie jakaś grubsza walka.
A unit has been promoted, sir.
Dobra, zobaczmy, czy tu jest coś, co można wysadzić. Tam są zamknięte drzwi. Tu zobacz.
Understood.
Coś jest.
Yes, sir.
No, jakieś przejście.
Understood.
Da się tam przejść.
Affirmative.
Zrobili tak, że tylko robale. A, tu coś było, skrytka amunicji. Dobra, to weźmy tą skrytkę amunicji. Zamknięte drzwi i dopiero wtedy pójdziemy sobie przejąć sterownię.
Roger that.
Coś macie? Weźmy sobie ogień zaporowy.
Our war support has increased, sir.
Troopers, listen up. Yes, sir.
Wsparcie wojenne +1. A, czyli CKM-a mogę postawić. A teraz pytanko. Ciekawe, czy CKM później się demontuje. Ty możesz CKM stawić. A postaw mi tu CKM-a. A coś tak mi się zdaje, że tu będzie atak jakiś od razu.
What's the situation?
Robaki od razu wyczują, co my tu chcieliśmy zrobić. Jest? KM-ik, dobra, teraz tak, snajperzy tu muszą stanąć. Wychodźcie tutaj gdzieś.
Yes, sir.
Control room is back online. Remotely accessing door locks. Heads up! Security cameras reveal bugs on the way.
Aha, no właśnie. Tak, myślałem, skąd to przyjdzie stamtąd, więc wy musicie wycofać tu, wychodźcie tu i...
Affirmative.
Okej, i tak będzie dobrze. Skąd idą? A, stąd idą. Wychodźcie tu. Dobra, czyli CKM-ik chyba dobrze postawiony.
Że ich tam jeszcze? Jak te nasze wojska strzelają? Jest ich tu trochę. Co, koniec? I kopalnia zabezpieczona.
Bugs are down. What do you got for us next, Cortez?
Colonel, cameras are picking up a group of survivors trapped further down the mine.
No, musimy kogoś uratować. To lecimy ratować.
All right, let's go rescue these boys and girls.
Standing by.
Którędy? Tędy?
Squad moving out. Come on!
Bijać. CKM-a da się zdemontować? O, da się.
Troopers, listen up.
Yes.
To możemy ją stawiać gdzie chcemy. Tędy tutaj. Chyba tu musimy przejść.
Come on, you apes! Yes, sir. Affirmative.
Tędy, okej.
Roger that.
Bijać.
Squad moving out. Come on!
A może postawimy sobie CKM-a gdzieś tu. O tu. Postaw CKM-a.
Fine job on the rescue, Colonel. But we're detecting multiple bug contacts beyond that door.
All right, roger that.
Sir.
You new guys, lock and load. We're gonna kill some bugs.
Gdzie te robaki mamy zabić?
Roger that.
Tu? Że niepotrzebnie postawiłem.
Affirmative.
No tak, niepotrzebnie postawiłem.
Roger that.
Poczekaj. Rozbierz to. Dobra, jak za tymi robale są za tymi drzwiami.
Engineers, now hear this.
Może CKM-ik tutaj postawmy. O, właśnie.
Infantry, standing by. On the move.
Dobra, CKM-ik sobie stoi.
Move out.
Zobaczmy tutaj, co jest.
On the move. With me.
Będziemy już mieli małe wsparcie z tamtej strony.
Sir. Affirmative.
Czy to przejście tędy do tam, do tego?
Yes, sir.
O, trutnie są, dobra.
Fire at will.
Trzeba tak trochę dookoła pozałatwiać to, co jest.
On the move. Yes, sir.
Może wyjść.
Move out.
A, dobra. Jakby drugie wejście chyba, nie?
With me. Yes, sir. Roger that. Yes, sir.
Chodźmy tutaj.
Roger that.
KM tutaj niekoniecznie chyba dobrze postawiony. A, dobra, wspomaga nas. Więc jest dobrze postawiony. Ojejku.
Watch out! Another tanker!
Kolejny pancernik, niedobrze. To musimy się tak jakoś tam wycofać.
Affirmative.
Cofajmy się, wycofajmy się.
Roger that.
CKM niech tutaj działa. Przyjdzie ten pancernik tu do CKM-u? Przyjdzie.
Widzę, że ten pancernik tam, o, zajdźmy go od tyłu może. Czekajcie na snajperów. Teraz tak, tym to wybuduj CKM-a. A, nie możesz. No dobra. Wbijajmy. Teraz tak, tu, tu, tu.
Everybody
I ty masz jeszcze tu. Cofać się, co wy tam? Ale tam żeście sobie stanęli. Przejdźmy dookoła. Przejdźmy. A wy uciekajcie. Uciekaj. Nie no.
Come on, you fire at will! Affirmative. Yes, sir.
Standing by. Keep low.
We cannot deploy to that location. A unit has been promoted, sir.
Congratulations, troopers.
Trochę jednostek straciliśmy niestety.
2 takers down in one day.
Co teraz?
When we get back topside, feel free to push those brackets.
Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki. Cześć.